Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Gosia, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o moich ulubionych kosmetykach do domowej pielęgnacji od firmy Apis. Apis to polska firma kosmetyczna, którą możecie już znać z innego odcinka na moim kanale, gdzie pokazuję Wam, jak aplikować kwasy w warunkach domowych. W dzisiejszym odcinku jednak przejdziemy sobie do bezpieczniejszych kosmetyków, czyli kosmetyków do domowej pielęgnacji. Zaczniemy sobie od kosmetyków, które sprawdzą się u osób z cerą tłustą, mieszaną i trądzikową. Są to kosmetyki, które zawierają w swoim składzie zieloną herbatę, która będzie działać antybakteryjnie i nawilżająco. I co jest najważniejsze, kosmetyki nie będą nam wysuszać skóry. Ogólnie osoby, które szukają właśnie kosmetyków do pielęgnacji tego typu cer, mają problem z tym, że zazwyczaj takie kosmetyki zawierają w swoim składzie alkohol bądź inne substancje, które wysuszają nam skórę, podrażniają ją i wręcz przeciwnie, nie poprawiają jej wyglądu, tylko podrażniają te zmiany, które już mamy na skórze. Tonik oraz krem właśnie z tej serii Acne Stop od firmy Apis. Naprawdę one fajnie razem współgrają i widać tą różnicę między kremami a tonikami drogeryjnymi. Nie jest ona jakoś bardzo wyczuwalna, bo tonik, który Wam kiedyś polecałam od firmy Under dwadzieścia na innym filmie, również fajnie się sprawdza, ale jednak czuć jest tą jakość kosmetyków w tym przypadku i w tym. Krem nie zapycha nam porów, bardzo fajnie nawilża skórę, odświeża ją, no i przede wszystkim właśnie jak powiedziałam Wam wcześniej, obydwa kosmetyki działają antybakteryjnie. Również z tego zestawu, czyli z linii Acne Stop, możecie sobie dokupić maseczkę ściągającą, wygładzającą z białą glinką i cynkiem. I obydwa te składniki będą działać również antybakteryjnie, ale też wysuszająco, więc dobrze by było, abyście dokupili właśnie ten krem i ten tonik, aby po prostu utrzymać to nawilżenie Waszej skóry. Co do maseczki jeszcze, najfajniejsze jest to, że maski tego typu, które mają w swoim składzie glinkę, często jest tak, że musimy je wyrabiać z wodą, co jest trochę męczące i stałam się troszeczkę przy tym też leniwa, bo nie chce mi się rozrabiać tej maski z wodą dwa razy w tygodniu, więc szukałam właśnie dobrej, z dobrym składem maski, która będzie już gotowa i nie będę musiała jej rozrabiać z wodą. I właśnie maseczka od firmy Apis jest taka, jak możecie zobaczyć. Jest ona gotowa już, wystarczy tylko przełożyć ją do miseczki i nałożyć później tą maskę bezpośrednio na Waszą skórę za pomocą pędzelka. Oczywiście w dzisiejszym odcinku nie mogło zabraknąć kosmetyku, który będzie nam złuszczać martwy naskórek. Peeling enzymatyczny z algami morskimi, z wyciągiem z papainy jest naprawdę świetny. Długo szukałam peelingu, który nie będzie tylko złuszczał tego martwego naskórka, nie będzie tylko rozświetlał skóry, ale jednocześnie będzie ją nawilżać.
Więc właśnie dzięki występowaniu alg morskich, które mamy właśnie w peelingu enzymatycznym od firmy Apis, możemy uzyskać to nawilżenie, rozświetlenie, no i oczywiście oczyszczenie naszej skóry. Tego typu peeling enzymatyczny sprawdzi się oczywiście u osób z cerą suchą, wrażliwą, ale również u osób z cerą trądzikową, tłustą i mieszaną. Fajnie jest nałożyć peeling enzymatyczny, kiedy macie skórę trądzikową, ponieważ nie będziecie roznosić dodatkowo tych bakterii na skórze, co może powstać przy, przy używaniu peelingów drobnoziarnistych bądź gruboziarnistych. Przy peelingach enzymatycznych po prostu nakładamy produkt i zmywamy go po określonym czasie. Teraz czas na mgiełkę. Fanką mgiełek do twarzy nigdy nie byłam. Myślałam, że to jest troszeczkę taki, wiecie, pic na wodę, że mgiełki nie nawilżają nam skóry. W sumie uważałam, że kompletnie nic nie dają, może jakieś tam delikatne takie odświeżenie, nic poza tym. I postanowiłam sobie właśnie kupić mgiełkę z wodą z owoców pomarańczy i komórkami macierzystymi. Pierwsze, co poczułam, to oczywiście piękny zapach cytrusowy mgiełki, ale przede wszystkim działa ona rzeczywiście nawilżająco. Od razu po aplikacji mgiełki jest to uczucie takiego odświeżenia, nawodnienia tej skóry. Mgiełkę używam na skórę, która jest stonizowana. Później nakładam serum i wszystko na koniec psikam sobie mgiełką, no i później na to nakładam jeszcze krem e, i, i make-up, jeżeli maluję się tego dnia. I od kiedy używam mgiełkę, yy, co są jakieś, nie wiem, dwa tygodnie, widzicie, ile jej zeszło. Naprawdę yy, dużo nie trzeba tej mgiełki wylać na siebie. To jest też ogromny jej plus. No i przede wszystkim teraz widzę, że potrzebowałam tego typu kosmetyku w mojej pielęgnacji. Jest takim po prostu uzupełnieniem tego wszystkiego, co wcześniej używałam. Myślę również, że to będzie fajne rozwiązanie latem, kiedy nie chcemy nakładać tego make-upu, nie chcemy tak zapychać tej skóry, chcemy po prostu nałożyć tonik, krem i tak wyjść z domu. No i w ciągu dnia będziemy pewnie czuć, że ta skóra potrzebuje nawilżenia, kiedy wyjedziemy na wakacje, kiedy będziemy się opalać, po prostu aby spowodować, po prostu aby chronić ją, aby nie wysuszyła się. Myślę, że ta mgiełka będzie hitem w trakcie lata i po prostu powinna być takim naszym must have po prostu w torebce. Myślę, że tak dwa razy dziennie, trzy razy dziennie em, powinniśmy się nią po prostu spryskać latem i myślę, że na pewno wtedy utrzymamy poziom nawilżenia naszej skóry. Jestem ciekawa, ile z Was używa jakiekolwiek serum czy krem pod oczy. Należałam do osób, które tego typu produktów nie używały. Zaczęłam od jakiegoś czasu nakładać sobie krem pod oczy, taki nawilżający, ponieważ kiedy wypadły mi rzęsy po prostu i zaczęłam wykonywać, wykonywać demakijaż, zaczęła mi się tutaj ta strefa pod okiem strasznie wysuszać. Krem jednak nawilżający na okolice oka nie dawał sobie rady. Dodatkowo również zaczęły mi się ostatnio pojawiać zasinienia. Troszeczkę zaczęła mi się też zatrzymywać tutaj woda pod oczami.
I z tego powodu postanowiłam, że zainwestuję i kupię sobie serum pod oczy, które ma liftingować skórę i redukować właśnie cienie pod oczami. Serum od firmy Apis ma konsystencję bardziej kremu niż jakiegoś żelu czy płynu, więc też na bardzo długo nam wystarczy. Opakowanie troszeczkę przypomina opakowanie kwasów, więc jeżeli macie kwasy, to uważajcie, aby nie pomylić. Właśnie to jest najfajniejsze, że jak możecie tak zauważyć, taka jest konsystencja troszeczkę o, kremu i naprawdę dużo trzeba, nie trzeba tego nakładać. W sumie, w sumie taka kropeleczka wystarczy nam na jedno oko. I rzeczywiście od momentu, kiedy stosuję to serum, zauważyłam, że moja skóra pod oczami wygląda na bardziej taką wypoczętą. E, oczywiście jest napięta, ja też nie mam aż tylu zmarszczek tutaj w okolicy oka, ale rzeczywiście tutaj w tym kąciku takie delikatne kurze łapki gdzieś tam już się pojawiają, więc serum sobie na razie z nimi radzi. Więc jeśli mieliście problem i kiedyś jakieś serum Was zniechęciło, bądź jakiś inny krem pod oczy, to polecam Wam serdecznie właśnie zainwestować sobie w tego typu serum od firmy Apis, a myślę, że tak jak ja będziecie zadowoleni. A teraz czas na totalny hit po prostu, moje nowe odkrycie, czyli serum z liofilizowanymi malinami. Czyli na serum z malinami. Serum sprawdzi się u wszystkich rodzajów cery, naprawdę u osób z cerą suchą, tłustą, mieszaną, trądzikową, odwodnioną, wrażliwą. Naprawdę uważam tego typu serum właśnie z tymi malinami, które mają działać właśnie przeciwstarzeniowo, nawilżająco, rozświetlająco, również antybakteryjnie, ponieważ maliny, ekstrakt z malin ma w swoim składzie kwas salicylowy, który będzie nam chronić skórę przed bakteriami odpowiedzialnymi za rozwój trądziku. Już po pierwszej aplikacji zauważyłam zwiększony poziom nawilżenia mojej skóry, takiego odświeżenia, rozświetlenia. Bardzo długo szukałam kosmetyku, który nawodni mi tą skórę, który spowoduje, że ona taka się stanie, wiecie, odświeżona, taka, nazwijmy, taka napompowana, że wiecie, nie będzie taka postarzała, wysuszona i miałam z tym problem i po prostu jak nałożyłam to serum pierwszy raz, to byłam w takim mega szoku, że taki kosmetyk naprawdę potrafi w ciągu naprawdę jednej doby tak poprawić nawilżenie i w ogóle tak naprawić tą strukturę skóry. Więc od momentu, kiedy pierwszy raz użyłam ten kosmetyk, już tak miałem ile? Trzy tygodnie od kiedy go używam. Codziennie go stosuję, najpierw tonizuję twarz, później właśnie nakładam serum.
Później krem bądź od niedawna tą mgiełkę od Apisa, którą Wam również pokazywałam. I możecie tego typu serum również spokojnie stosować sobie latem, ponieważ właśnie dzięki temu występowaniu ekstraktu z malin również będzie nam chronić skórę przed promieniowaniem słonecznym. I właśnie latem możecie sobie używać po prostu toniku, tego serum, kremu i mgiełki i na pewno utrzymacie właśnie takie, taką fajnie nawilżoną, odświeżoną skórę. Koniecznie sprawdźcie również inne kosmetyki od firmy Apis. Naprawdę wybór jest ogromny. Ja mam jeszcze kilka pozycji, które koniecznie będę musiała kupić. Myślę, że jest to firma, która naprawdę utrzymuje bardzo dobry poziom tych kosmetyków i na spokojnie możemy powiedzieć, że są to kosmetyki do użytku profesjonalnego. A na dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!